Iwan Krawczenko, czyli kto? Powiedz nam coś o sobie.
Iwan Krawczenko. Pochodzę z Kijowa. Od 2013 roku jestem w Polsce, mieszkam na stale. Z wykształcenia artysta, muzyk, konserwatorium, studia podyplomowe na SGH jako menadżer kultury w Warszawie skończyłem, a od 2014 roku prowadzę dział gospodarczą w ubezpieczenia.
Pochodzę z Sokołowa Podlaskiego, jestem z wykształcenia mikrobiologiem, 6 lat pracowałam w tej branży. W pewnym momencie swojego życia stwierdziłam, że chcę spróbować czegoś innego, tak? Zapoznać się z branżą, która jest totalnie dla mnie nowa i stwierdziłam, że kierunek sprzedaży to będzie kierunek dla mnie właściwy w danym momencie życia.
Mieszkam w Poznaniu, pracuję w tej firmie już 11 lat. Skończyłam prawo, no ale jak widać, no, całkowicie poszłam w inną branżę.
Pracuję już 19 lat w ubezpieczeniach, ale to nie oznacza, że wcześniej też pracowałam, bo byłam pedagogiem. Uczyłam dzieci języka niemieckiego, potem byłam tłumaczem i negocjowałam kontrakty z firmami zagranicznymi. I w którymś momencie postanowiłam jednak tutaj się znaleźć i tak jestem od 19 lat.
Reprezentuję oddział w Kaliszu. Pracuję w firmie UNIQA od 2013 roku i posiadam dwójkę dzieci, żonę.
Jestem Arpine Manukian, pracuję na co dzień w oddziale Kielce. Jestem z zawodu nauczycielką. Po urodzeniu córki szukałam pracy po takiej dłuższej przerwy. Akurat dostałam tą propozycję, żeby pracować w ubezpieczeniach, więc postanowiłam spróbować. Czemu nie?
Jestem z Krakowa, skończyłam Uniwersytet Ekonomiczny. Pracę zawodową zaczęłam od założenia swojej własnej firmy, która zresztą po kilku latach nie przetrwała kryzysu.
A dlaczego ubezpieczenia?
Dlatego, że poszukiwałam ciekawej pracy, żebym mogła się rozwijać, żebym mogła się uczyć, żebym mogła tutaj poznawać nowych ludzi. Tak naprawdę trafiłam też to trochę w poszukiwaniu zmiany zarobków, wynagrodzenia, bo były to czasy, gdzie wynagrodzenia były nieadekwatne do wykonywanej pracy, a ja wiedziałam, że można to zrobić po swojemu i być zadowolonym nie tylko z pracy, ale też z wynagrodzenia.
Bo poznałam fajnego agenta ubezpieczeniowego, od którego kupiłam swoje pierwsze ubezpieczenie na życie, zresztą bardzo świadomie, kiedy urodziło mi się dziecko. No i myślę, że ubezpieczenia, szukałam też wtedy stabilizacji. I ubezpieczenia rzeczywiście okazały się taką branżą bardzo rozwojową i bezpieczną.
Czyli w sprzedaży wcześniej nie miałeś doświadczenia?
Nigdy.
Żadnego.
Nigdy. Tylko grałem w orkiestrze, czyli de facto przychodziłem, miałem nuty, robiłem swoje.
Nie.
Nigdy wcześniej nie miałam do czynienia z sprzedażą.
A to z polecenia, czy przez znajomego, czy po prostu z ogłoszenia?
Nie, po prostu znajomy mi powiedział, że potrzebuje kogoś do zespołu, rekrutuje ludzi i postanowiłam sobie sprawdzić, czy w takiej branży, czy w ogóle w takim charakterze pracy byłabym się w stanie odnaleźć.
Przed rozpoczęciem pracy myślałam tak naprawdę, że to jest branża nie dla mnie, że jest to dosyć nudna branża, która głównie opiera się na namawianiu ludzi, tak, do różnych produktów, których tak naprawdę nie potrzebują.
Miałem bardzo dużo obaw, ponieważ nie znałem branży. Dlatego też nie wiedziałem, jak pozyskać klienta, jak dotrzeć do niego, jak z nim rozmawiać. To wszystko trzeba było nauczyć się w trakcie swoich początków, gdzie skupiałem się przede wszystkim na rozwoju wiedzy.
A skoro nie miałaś doświadczeń w ubezpieczeniach, to pewnie miałaś mnóstwo obaw.
Tak, oczywiście miałam obaw. Przede wszystkim dużo zastanawiałam się nad tym, czy ja poradzę sobie co do bariery językowej, tak, czy dam sobie radę. Ale jestem osobą ambitną, więc <laughs> postanowiłam cel i dzisiaj jestem tam, gdzie jestem.
Tak, no chyba jak każdy i w każdej pracy, to nie tylko w ubezpieczeniach, tak? No każdy się ma jakieś tam opory, obawy, jak rozpocząć, skąd pozyskać klientów, tak? Jak to będzie przebiegała ta moja praca, czy jak się zderzę na przykład z jakąś przykrą sytuacją, czy to nie spowoduje, że będę chciała, czy nie będę w stanie na przykład unieść jakiejś takiej ciężkiej sytuacji, że jak klientowi się coś stanie, nie wiem, przykładowo umrze mi, tak? Czy to emocjonalnie nie będzie zbyt ciężkie do uniesienia.
Dlaczego UNIQA? Jest wiele towarzystw, a akurat to towarzystwo.
Spośród wielu różnych takich cech, elementów, które pewnie różne firmy ubezpieczeniowe mają, mnie w UNIQA pasuje to, że są bardzo różnorodne rozwiązania ubezpieczeniowe i że moim zdaniem to bardzo pomaga w sprzedaży, dlatego że rozmawiając z klientem, my rzeczywiście możemy akurat trafić na to, co on w tym momencie potrzebuje.
A na pewno dobra marka, dobra firma, dobre produkty, na pewno dobry zespół i jakby otoczenie, które mam w grupie, to na pewno ludzie przede wszystkim.
Uważam, że firma bardzo docenia swoich pracowników, to znaczy, że jak dużo dajesz od siebie, jesteś osobą prawdziwą, bardzo pracowitą, systematyczną, to firma wynagradza cię. To nie chodzi tu tylko o wynagrodzenie pieniężne, ale też w pewnego rodzaju wycieczki, spotkania integracyjne, ale też ilość szkoleń, która tak naprawdę też daje ci ciągły rozwój. I to jest, myślę, że główny taki argument, dlaczego wybrałam Unikę.
No i tutaj jest ogromny plus za to, że mam takie poczucie, że co by się nie działo, to zawsze firma tak zareaguje, że nigdy nie będę miała jakichś obaw co do tego, że sobie nie poradzę.
I na koniec, komu byś poleciła tą pracę?
Poleciłabym osobom, które szukają właśnie kontaktu z ludźmi, że chcą poznawać nowych ludzi, są otwarci na świat, chcą zarabiać pieniądze przede wszystkim, no bo to jest, jakby wszyscy mówimy, że o pieniądzach się nie rozmawia, ale one są tym motywatorem, bo każdy dzięki tutaj temu, że zarabia dobrze, może realizować wiele innych rzeczy.
Po tych wielu latach widzę, że to była taka bardzo mocna odskocznia rozwojowa, bo okazało się, że tak wiele jak firmy ubezpieczeniowe zainwestowały w mój rozwój, to nigdy wcześniej tego nie doświadczyłam.
Ma się nie zastanawiać, po prostu to zacząć.